Zawsze myślałam, że moje dziecko po prostu powinno mnie słuchać, że jak mówię załóż buty, to ma założyć. Koniec, bez negocjacji. Tak przecież wygląda wychowanie, prawda? To właśnie usłyszałam od jednej z mam, która trafiła do mojego gabinetu. Tylko że jej dziecko nie słuchało. Z każdym dniem było gorzej, każde polecenie kończyło się walką, a ona w końcu usiadła i pomyślała, może robię coś źle? To właśnie wtedy się spotkałyśmy i na konsultacji poradziłam jej, żeby spróbowała czegoś, co wydawało się jej zupełnie nieintuicyjne. Zamiast mówić zrób to, miała zacząć pytać, czego potrzebujesz, żeby to zrobić? I nagle coś się zmieniło. Dziecko nie czuło już, że ktoś mu rozkazuje. Zaczęło mówić potrzebuję pomocy z zamkiem albo jeszcze dokończę rysunek, dobrze? Zamiast oporu była współpraca. Zamiast frustracji relacja. Psst, zaobserwuj mnie po więcej historii z gabinetu psychologa.